Zarezerwuj kropka p l. System rezerwacji online i nie tylko. Zarezerwuj kropka p l to system rezerwacji online, który sprawdzi się doskonale w każdej branży. Dzięki niemu z łatwością zorganizujesz pracę swojej firmy, a Twoi klienci zyskają możliwość szybkiej rezerwacji usług, rejestracji, wypożyczenia, wynajmu czy zapisów na zajęcia, szkolenia czy inne wydarzenia. A to tylko niewielka część możliwości aplikacji, która wykorzystywana jest z powodzeniem w ponad stu różnych branżach. Dlatego Zarezerwuj kropka p l zostało wyróżnione tytułem Najlepsze rozwiązanie dla biznesu przez Gazetę Finansową. Rezerwację można zrealizować na trzy sposoby: na miejscu, w siedzibie Twojej firmy, na stronie W W W lub za pomocą smartfona. W zależności od rodzaju działalności możesz wybrać jeden z czterech rodzajów terminarzy. Godzinowy. Skorzystasz z niego, gdy przyjmujesz rezerwacje i rejestrację na konkretne godziny, umawiasz spotkania. Terminarz dzienny to odpowiedni wybór na przykład dla wypożyczalni. Kalendarz dobowy wybierzesz, jeśli oferujesz wynajem apartamentów, mieszkań, pokoi czy domków letniskowych. Kalendarz wydarzeniowy pozwala przyjmować zapisy na zajęcia grupowe, szkolenia, konferencje i wszelkie imprezy i wydarzenia. Dokonując rezerwacji w aplikacji wystarczy, że klikniesz w wybrany dzień i godzinę. Uzupełnisz dane klienta oraz wybierzesz usługę bądź zasób lub osobę. I już gotowe. Zapisaną rezerwację możesz zmieniać, usuwać, odwoływać. Warto także korzystać z modułu wyszukiwarka terminów. Tu szybko znajdziesz wolny termin i zarezerwujesz go dla klienta. Terminarze znajdują swoje odzwierciedlenie na stronie wizytówkowej, gdzie klienci od razu mogą dokonać rezerwacji. Kolejnym sposobem dokonania rezerwacji, rejestracji czy na przykład wypożyczenia jest wykorzystanie formularza zamieszczonego na Twojej stronie W W W. Typ formularza odpowiada Twojemu typowi terminarza. Jego wygląd możesz dopasować do własnych potrzeb, dopasować kolory, zmienić nazwy pól na charakterystyczne dla prowadzonej przez Ciebie działalności, a nawet dodać pola własne, które pozwolą Ci zbierać dodatkowe informacje. Spójrzmy na przykład rejestracji w przychodni. Podczas zapisywania się na spotkanie do specjalisty pacjent wybiera przycisk Zapisz się. Kolejno wyszukuje i oznacza dogodny dla siebie termin. Może wybrać lekarza lub terapeutę albo pozostawić opcję dowolny. Placówka sama zdecyduje, który specjalista pojawi się na spotkaniu. Pacjentowi pozostaje już tylko podanie swoich danych teleadresowych, ewentualnie dodatkowych informacji.
Kliknięcie w Zapisz się oznacza zarejestrowanie się na wizytę. Na potwierdzenie rejestracji, rezerwacji czy wynajmu wyświetlane jest okno z podsumowaniem. Wysyłane jest potwierdzenie rezerwacji do klienta w postaci wiadomości e-mail. Treść wiadomości można dowolnie zmieniać. I dzięki mechanizmowi powiadomień S M S wysyłane jest potwierdzenie rezerwacji wraz z przypomnieniem o zbliżającym się terminie. Warto wiedzieć, że treść S M S a można także dowolnie zmieniać. Całość informacji o rezerwacji widoczna jest także w aplikacji zarezerwuj kropka p l w module Terminarz. Do każdej rezerwacji można wejść i sprawdzić jej szczegóły. Widoczne są informacje dotyczące klienta wraz z jego uwagami wprowadzonymi podczas dokonywania rezerwacji. Dzięki polu status rezerwacji można szybko ustalić, czy klient już ją potwierdził. Pole status płatności informuje Cię o tym, czy klient opłacił już usługę, jeśli wymagasz wcześniejszej zapłaty. Zawsze możliwe jest wprowadzenie notatek pracownika. Na samym dole znajdują się przyciski Usuń i Odwołaj, które należy użyć w przypadku wprowadzenia błędnej rezerwacji lub w przypadku pozyskania od klienta informacji o braku możliwości spotkania. Jeśli wszystko się zgadza, należy wybrać przycisk Zatwierdź. W codziennej pracy nie musisz korzystać z komputera stacjonarnego. Dzięki responsywności aplikacji możesz wszystkie operacje wykonywać na telefonie. Cały proces rezerwacji masz zawsze pod ręką, gdziekolwiek jesteś. Wygodnym rozwiązaniem jest udostępnienie możliwości rezerwacji tylko wtedy, kiedy klient opłaci zaliczkę lub całą należną kwotę. Takie działanie możliwe jest, gdy w aplikacji zarezerwuj kropka p l skonfigurowano współpracę z wbudowanym serwisem płatności online Przelewy dwadzieścia cztery. Zarezerwuj kropka p l umożliwia szybki dostęp do najważniejszych informacji. Jedno kliknięcie wystarczy, by wywołać raporty, na przykład przychodowości usług, czy też najczęściej obsługiwanych klientów. Dzięki zarezerwuj kropka p l można też tworzyć cenniki i grafiki pracy. Jeśli z aplikacji zarezerwuj kropka p l będzie korzystać więcej niż jeden pracownik, to każdemu z nich możesz przyznać szczegółowe, indywidualne uprawnienia dostępu do danych, terminarzy i modułów systemu. Możesz też nadać kolejnemu użytkownikowi uprawnienia administratora. Dzięki stronie wizytówkowej klienci łatwiej znajdą Twoją firmę i będą mogli od razu dokonać rezerwacji. Stwórz serwis samodzielnie, korzystając z wygodnego szablonu, w którym łatwo dodasz grafiki, niezbędne informacje i formularz rezerwacji. Aplikacja sama zadba o pozycjonowanie wizytówki w internecie. Tobie pozostaje tylko uzupełnienie zakładki S E O. Strony wizytówkowe dostępne są dla posiadaczy dwunastomiesięcznego abonamentu.
Zarezerwuj kropka p l możesz zintegrować z Zoom i Teams. Dzięki temu możliwa jest rejestracja na spotkania online. Integracja z programem sprzedażowym Subiekt G T oraz systemem E R P Navireo pozwala błyskawicznie wystawiać dokumenty handlowe, fakturę, paragon, zamówienie, fakturę proforma dla wybranych rezerwacji, a następnie wysyłać je do klientów w wiadomościach e-mail. To znacząca oszczędność czasu, ponieważ cały proces odbywa się automatycznie według wskazanych przez Ciebie kryteriów. Dokumenty mogą być tworzone w momencie pojawienia się rezerwacji, zmiany jej statusu lub po dokonaniu przez klienta płatności. Wystawione dokumenty znajdują się w module Sprzedaż.